Tutaj mamy gazbanka.
No, przyczepka tak się prezentuje. Oglądamy.
Pełnoprawną swoją przyczepę.
Tak jest. I wyjeżdża. No. Dobra, bo jestem w szoku chyba.
Minął właśnie tydzień, odkąd ostatnio byliśmy w Łodzi, aby oglądać przyczepy kempingowe Niewiadów. No i dzisiaj właśnie wracamy z powrotem, aby odebrać naszą przyczepę. Ale najpierw musimy zjechać do działki, żeby wziąć ze sobą gasbanka, ponieważ chcielibyśmy, żeby nam zamontowali tam od razu w autoryzowanym dealerze, żeby nie stracić gwarancji. Po odbiorze przyczepy mamy wrócić właśnie na działkę, się zaparkować. I ciekawe, czy tutaj się zmieścimy, bo te alejki są dość wąskie, więc trzeba będzie może odczepić przyczepy i jakoś ręcznie to przetransportować, nie wiem. Nigdzie nie posiadaliśmy przyczepy, więc nie wiemy, jak to działa. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie. Tutaj jeszcze jest szeroko właśnie nasza alejka i trzeba będzie zaparkować o tutaj. Kilka dni temu kosiliśmy trawę, więc jest ładnie wykoszona teraz, urosła trochę. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy gasbanka. Biorę sobie jeszcze kurtkę, stąd zapomniałem ostatnio. Dobra. Więc mamy. To jest butla gazowa gasbank Multi z wskaznikiem, ile zostało wykorzystane gazu. Więc będzie ekstra, jak nam zamontują od razu. No właśnie, a plan jest taki, jak wrócimy z Łodzi, żeby tutaj zaparkować e, przyczepę. Ale zobaczymy, jak to będzie. Może ewentualne przyczepy tutaj postawimy, a samochód tutaj będzie zaparkowany. No i tutaj będziemy się pakować przed wyjazdem. Więc lecimy. Zapakowani, jedziemy do Łodzi.
Dla porównania tutaj alejka obok jest bardzo wąska i pamiętam, że nawet z kamperem mieliśmy problem, żeby się przedostać. Nie dość, że od góry są drzewa, to jeszcze po bokach po prostu wszystkie krzewy nas ścinały.
Jeszcze zatankujemy paliwo sobie, bo w Warszawie paliwo chodzi po siedem złotych, a tutaj jest za sześć pięćdziesiąt dziewięć.
Dojechaliśmy na miejsce po odbiór naszej przyczepy.
Zaraz zobaczymy, czy jest już gotowa. Czas już jest piętnasta dwadzieścia osiem, czyli jesteśmy idealnie. Mamy dwie minuty do umówionego spotkania. Podjeżdżamy, parkujemy, bierzemy Sarę i mam nadzieję, że nasza przyczepa stoi już gotowa w hali. Już jesteśmy tutaj zaparkowani pod samym salonem, a nasza przyczepa tutaj czeka. No aż odbiór. Jeszcze parę sztuk zostało. Można przyjechać i kupować śmiało. Bierzemy gazbanka
I idziemy.
i jedziemy prosto do salonu. Czyżby to była nasza przyczepa?
Chyba.
Opa. Tak wygląda. Zaraz Dymitar dołoży gazbanka. I czekamy. No, przyczepka tak się prezentuje. Oglądamy. Czy wszystko się zgadza, czy jest zgodne z zamówieniem?
Na razie tak.
Na razie tak. Z dodatków co mamy? Jest kabel, mamy koło zapasowe zamontowane. Właśnie tutaj ten system do gazbanka. Amortyzator tutaj był, tak? Do, do koła holowniczego.
No i może taki stopień ten może.
I stopień jest też przed wejściem. Stopień Fiamma. To jest w standardzie w ogóle wyposażenia. No to tutaj mamy gaz i prąd.
Gaz, tak.
Tak, toaleta. Z toaletą kamperową chyba mieliście już styczność, tak?
Tak, tak.
Co nam to daje?
Tak.
Że możemy sobie tu dolać chemii, tak?
Mhm.
I od razu spłukiwać razem, razem z chemią. Chcemy spuścić wodę ze spłuczki, to po prostu ją wyciągamy z tych mocowań. Tu opuszczamy ją ładnie na dół z tego koreczka. O! I już mamy rurkę do wyciągnięcia i możemy tą wodę, jak widzicie, wylewać, tak?
Okej. Okej.
No i kaseta to wiadomo. Tu jest podstawowy pakiet chemii od producenta.
A.
I wlew do zbiornika wody.
Dobra. Dobra. I on jest trzydzieści litrów, tak?
Tak. Po, pod, po podłączeniu do dwustu trzydziestu włączamy.
Dobra. Czyli to mamy boiler.
Tylko teraz tak, przed włączeniem bojlera należy uzupełnić układ. Czyli puścić sobie wodę w kranie.
Mhm.
Najpierw na zimną, poczekać, aż to powietrze nam przeleci wszystko, później na ciepłą, oczywiście bez włączenia bojlera.
Poleci. No.
E, I dopiero jak mamy odpowietrzony i układ tu i kran w y, łazience, to dopiero wtedy włączamy bojler, żeby sobie chodził. Lodówka, lodówka nam chodzi.
O, nie wiedziałam, że na gaz nie będzie.
Dobra, ale ono jest z tego akumulatora teraz, czy od podłączenia?
Tak, nie, nie, nie jesteśmy podłączeni.
A, no to okej.
Ona działa z akumulatora.
A, nie jest. A, no z
No to git.
To jest kompresor, więc ona normalnie działa.
akumulatora. Elegancko.
Jasne. No.
O, Sara już ma swoje miejsce.
Tak? Zaklepałaś? Nie ma Eleny, to korzystaj.
Twoje? Okej, akumulator.
Wszystkie bezpieczniki są tam, te dwunastowoltowe. Tu jest zasilacz z ładowarką. I tu są normalne bezpieczniki od dwustu trzydziestu, tak?
Bezpiecznik. Dobra.
Dobra, e, tu mamy boiler.
Jak spuszczamy wodę, tak?
Mhm.
To żeby spuścić wodę z bojlera, to odkręcamy te dwa kurki.
Okej.
I tutaj za, jakby się schylił za zbiornikiem, na dole jest taka czarna, czarna, taki czarny motylek. Tam na dole. No, to tym, tym motylkiem spuszczamy wodę z tego głównego zbiornika.
Okej.
Pompka zamontowana, jest też zamontowany przelew, czyli jak będziecie zalewali wodę, to jeżeli już będzie pełno w zbiorniku, to zacznie się wylewać pod przyczepę. Zaczynamy od tego, że podnosimy sobie te poduchy, opuszczamy te mocowania, odblokowujemy, składamy nogę stołu do spodu, stolik do góry i przemontowujemy go tutaj.
Mhm. Okej.
Tylko żeby odbił się, żeby nam się zatrzasnął ten stolik, to go odbijamy te mocowania tu i wystarczy jedyne co zrobić.
Mhm. Jeden, drugi, trzeci.
I już macie swoje werko.
Okej. Dobrze. No tutaj wszystko wiemy, jak to jest.
Mhm. Dobra, to ja bym poprosił tablicę rejestracyjną i dowód rejestracyjny, to pójdę, naszykuję dokumenty
Dobra. Już. Już. Masz tutaj wszystko?
Wydaje mi się, że tak. Więc co jeszcze potrzebujemy?
pełnoprawną swoją przyczepę.
Tak jest.
Zgadza się. Bo tu jest tabliczka, a tu jest wybity V I N na stałe, tak?
Okej, widzę, tak.
No to witamy w takim razie. Przyczepa już jest pełnoprawnie nasza.
Łóżko rozłożone.
<laughs> Jeszcze my się zmieścimy tutaj.
I co, wszystko wiemy, co nie?
Wydaje mi się, że tak. Nie wiem tylko, gdzie jest drabinka.
Tutaj.
Pod spodem. Dobra.
Tutaj w trakcie jazdy ją postawiliśmy. Żeby nie było. Czyli U S B mają tutaj. Na dole tablety będą. O, dwa.
Chyba tak? Można się ładować.
Hmm. Gdzie?
Tutaj.
Tak. Tutaj z akumulatora. No pięknie.
Czy te guziczki wszystkie są sprawne? Wszystko posprawdzamy teraz sobie.
No tak. Te szafki są mocne, ale na razie, bo są nowe. Ciężko się otwiera, jak się zamknę, to ci wyrwie rękę.
Uwaga, wstajemy. <laughs> No tak to będzie. Alo, wstaję. Uhu, uważaj. No dobrze, czyli tak, tutaj mamy tę szafeczkę. Jakieś książki serwisowe, tak? Tutaj jest instrukcja do...
Tak, instrukcja, coś tam jest.
To już mówiliście o tym.
Mhm.
Dobra.
Dobra, przetestujemy jeszcze łóżko.
No, widać, jakby było jednoosobowe.
Jak to elegancko. Zrobię ci miejsce. Ale ja śpię po tej stronie, żeby było wiadomo.
O nie, ja śpię po tej stronie.
Nie.
No, jesteśmy. Sprawdzałeś roletę?
Nie.
Ona jest bardzo duża, nie chcę jej urwać od razu. Poczekajmy z tydzień.
Tak.
Jak ona się podnosi teraz? Tak po prostu.
No.
Dobra, gdzie jest moskitiera?
Moskitera, no właśnie chyba razem z moskiterą ciągnęliśmy, tak? A nie, z dółu jest moskiter.
A, z dołu jest moskitiera, tak.
Tak, więc elegancko.
No to super, czyli tu możemy przy otwartym okienku trochę spać nawet. No i co?
Mm.
I tutaj mamy zasłonki.
To się nie odsłania, po prostu trzeba wyciągnąć z tego.
Nie od... Aha. Po prostu z tej pętelki, tak?
Tak.
Otwieram tutaj i zasłaniam sobie wszystko.
Gdzieś
No dobrze, dobrze. Nie no, jak już będzie ten przedsionek. A światło mówiliście, gdzie jest?
tam po prawo
Aha, gdzieś tutaj.
lustro.
I prysznic jest wyciągany stąd, tak?
No.
No nic, no to jest prysznic, aby umyć dzieci raczej, czy coś, tak? Na doraźnie.
Cześć, Sara. Jak ci się podoba? Fajnie? Będziemy podróżować? Będziemy. A powiem ci, tutaj też by było fajnie, że tutaj jakaś szata stąd dotąd tutaj.
No tak, zrobimy, żeby ją można było rzucić na łóżko.
I to wtedy tak. Mm.
Tak, a poza tym weźmiemy sobie szarą wykładzinkę jakąś tutaj położymy, czy jakąś inną, więc...
Mm. Tak, tak.
No szarą, co nie?
Dobra.
W całości, żeby była po całej podłodze.
Gdzie mama?
Dzień doberek! Hopa! O! No tak, dorosła osoba trochę ciężej. Ale myślę, że ktoś by dał radę spokojnie. Troszeczkę niższego wzrostu i myślę, że i ja z podkulonymi kolanami też, też bym się wyspała tutaj.
To jest przewodnik wydawany przez moich bardzo dobrych znajomych.
Dostaliśmy... Dzisiaj mamy dziewiąty.
Tak.
Dimitar poszedł po samochód. Będziemy już podczepiać przyczepkę i odjeżdżać za chwilę. Zobaczymy, jak to się robi.
To najlepiej zaczep, tak, środkiem tutaj tak jak powinna wejść kula. Dać go albo z tej strony, albo z tej strony kuli haka. Przesuwamy sobie przyczepę do, do auta. O, to z grubsza powinno być tak.
Okej.
Okej.
Wystarczy tylko, o, minimalnie. Już tam zjeżdża na i klik.
I to klika. Dobra.
Ona musi być na stałe podpięta do samochodu, bo to jest tak zwana linka, która ma zrywka, czyli ona ma zablokować hamulec ręczny w momencie, kiedy przypadkiem by się przyczepa spięła, wypięła z haka, tak?
Okej. No tak.
Mm.
Wkręcamy. To kółeczko mamy w dół.
Tak.
Klik. I po prostu wkręcamy jedno w drugie, bo to musi wejść pod tą klamkę.
Tak. I co teraz? A w samochodzie coś się zaświeci teraz, że mamy zapięte?
Nie, to teraz powinniśmy tak. Światło mijania poproszę.
I teraz e,
Światła, tak, włącz.
z przodu dwa, z
Raz, dwa, jest.
To się świecą.
tyłu raz, dwa, jest i to na rejestrację tutaj jest. Lewy,
Jest.
prawy,
Jest. Awaryjne.
awaryjny,
Też działają. Stop. Też działa. Wsteczny.
Nie działa. Jest. <laughs>
I przeciwmgielny.
Dobra.
jest.
Komplet, tak.
Wszystko.
Świetnie. No to jesteśmy podczepieni, możemy jechać.
To jest
Are you ready? <laughs>
cud.
I wyjeżdża.
Teraz już skręcamy na maksa w prawo, tak.
I tak prezentuje się nasz zestaw.
To tyle, tak?
Jesteś gotowy?
To jest droga normalna tutaj?
Ale spokojnie.
Mamy wszystko?
Nie wiem, masz odwagę?
Dziecko nie zapomni.
Dziecko, właśnie.
Dobra, pięknie jest.
Proszę.
Co? Tyle, tak?
Tutaj wszystko zamknięte jest? Czy...
Tak. Jest wszystko zapięte.
Wyślijcie jakąś fotkę z Lido, bo dawno mnie tam nie było.
O, pewnie, tak. Dobra, już jesteśmy zapakowani. Sara już w środku. Przyczepa też. Wszystko, prąd podłączony. Zabezpieczenie. Tutaj wszystko jest ok. Światełka się świecą.
Jesteśmy gotowi do odjazdu. Pierwszy raz z przyczepą. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko dobrze.
I pojechali. Wjeżdżamy właśnie z powrotem na teren działek. Przyjechaliśmy już z przyczepą z Łodzi i spróbujemy od głównej ulicy jednak wjechać. Może uda nam się tędy szybciej, lepiej skręcić.
Nie, normalnie wchodzi. Chyba że tam z tyłu trochę.
Nie. Wydaje mi się, że nie zahaczył. I co? Udało nam się po prostu wjechać. Tutaj tylko są krzaki na górze, ale chyba nie zahaczymy, bo przyczepa nie jest aż tak wysoka.
Trochę.
No troszeczkę tutaj bardziej z prawej trzeba się przytulić chyba będzie. Oj, na drodze nam stanął właśnie takie, takie drzewo nam stanęło na drodze. Dymitar mówi, że porysuje nam i samochód, i przyczepę. Spróbujemy go jakoś przyczepić tutaj na górze. No jest po prostu złamane. Zobaczymy, czy przejedzie. Jak na razie śmiało możesz jechać. Nic nie zahaczyło, nic nie dotknęło, także jest super. Jedziemy jeszcze jedną alejkę do przodu. Tak się prezentuje <laughs> nasza przyczepa na działkach R O T. Z każdej strony pika. Zaparkować Dymitar zaraz będzie cofał. No na razie wchodzi. No.
Po której stronie jesteś? Tam z tego mi patrz, co nie?
Z czego?
Po tamtej stronie, żebym nie zahaczył. Tutaj ja widzę sobie, ale po drugiej stronie.
Ja jestem tutaj z tyłu. A mówisz o samochodzie, żebyś nie zahaczył? Czy co?
Nie, o przyczepę.
No to nie, to się mieścisz tutaj spokojnie.
Samochód widzisz. No kurwa, tak dobry jestem, że tak.
No tak, no zobacz, przecież możesz wjechać. Tylko zobacz ten kijek, mordusiu, tutaj. Może to trzeba urwać tutaj?
Co?
Nie rysuję to?
No właśnie, no. Pan.
A tak, ona bardzo ładnie wchodzi tutaj.
Tak.
I tu jeszcze mogę kawałeczek przysunąć. No ona wjechała dobrze, a teraz jak jesteś? Możesz? Tak? Poczekaj.
Tutaj jak jest?
Tak po prostu ją odczepisz?
Tak, tak.
No bo już jest ona jakby na prosto tutaj, tak?
No. No, może wyłącz teraz ten samochód.
Dobra.
Aha, i teraz do góry, czyli w drugą stronę.
Podnosi? Nie. Drugą. Okej.
Dobra, i na bok, tak? Dobra, i z powrotem ręczny, tak?
Okej.
Jak to jest?
Okay. Nie no.
Już go pykniesz?
No tak.
Tak? Możesz?
Dobrze. No, pomóż mi tutaj, trzeba złapać i z tamtej tutaj. Co?
Ej, to samochód jakiś.
Możesz?
Mogę?
No.
Dobra, bo jestem w szoku chyba. No, to muszę ja teraz pyknąć też, tak? Z tej strony?
Udało się za pierwszym razem. Więc przyczepę tutaj tak zostawiamy teraz, a z samochodem jedziemy do domku. Nie wiem. Ręczne pewno też. Zobaczymy, czy bramy w ogóle się zamyka. Elegancko. I z drugiej strony zamyka się. No to poszło.
Zostawiamy przyczepę na działce. Wracamy do niej jutro, a teraz już jedziemy do domu, bo to był długi, ekscytujący dzień.